Dzień dobry, witam na odcinku numer siedemdziesiąt dziewięć. Co się stanie z narcyzem, gdy ściśniemy poślady? Narc nie da sobie z nami rady. Pięć psychotrików, o których nikt wcześniej Wam nie powiedział. Carl Jung dla początkujących, jak to zrobić, aby zażarcie kłócić się z narcem i pozbyć się złości i rozczarowania. On tak szybko się Ciebie nie pozbędzie. Zanim jednak przejdziemy do meritum, oto podam mój ulubiony przykład. Wyobraź sobie, że siedzisz przy rodzinnej kolacji i narc stosuje wobec ciebie uwagi dotyczące ciebie jako osoby, która jest zbyt przywiązana do swojej pracy i czyni niestosowne uwagi, że jesteś pracoholiczką i wolisz być w pracy niż w domu. Pewnie wolisz spędzać czas z szefem w pracy lub z kimś z przystojnych, z którymś z przystojnych kolegów niż z rodziną. On ma na myśli siebie. Jeśli pomijasz to milczeniem i przechodzisz nad tym do porządku dziennego, to wszystko w porządku. Jeśli jednak pocą ci się dłonie, ściska ze złości w żołądku, a z zewnątrz płoniesz z nerw i zamiast odpowiedzieć stosowną ripostą, dopiero przed pójściem spać rozkminiasz tysiące scenariuszy z odpowiedziami, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Dlaczego nie mogłaś tego po prostu zignorować? Dlaczego to cię tak dotknęło? Według Junga to nie komentarz nas rani, lecz ranga, jaką temu komentarzowi nadajemy. Czy kiedykolwiek zastanawiałyście się, co kryje się za twoim gniewem? Strach przed odrzuceniem? A może poczucie, że nie jesteś wystarczająca? To jest taki tak zwany koszmar z dzieciństwa. Jung wnosi, że gniew jest to wewnętrzny alarm, a nie, on jest, nie jest po to, aby nas zniszczyć, a jak to mawiają toksyczne matki, że złość piękności szkodzi. A właściwa odpowiedź aż ciśnie się na usta, to ty naprawdę aż taka złośliwa byłaś? Lub skąd o tym wiesz? Z autopsji? Albo mnie już nic nie zaszkodzi. Problem w tym, że najczęściej ignorujemy ten alarm, reagujemy impulsywnie i projektujemy swój ból w postaci gniewu na innych. A klucz do radzenia sobie z bólem nie leży w jego tłumieniu, lecz zrozumieniu. Gniew według Junga to mapa jak obszary naszego życia, w których mamy jeszcze pracę do wykonania. Oto pięć psychotrików, gdy ściskamy poślady i narcyz nie da rady. To nie to samo, co mieć tak zwany kij w tyłku, od razu nadmieniam, bo bardziej przypomina to ćwiczenia bowiem mięśni Kegla, gdy odzyskujemy kontrolę nad własnym ciałem. Kawusia, wasze zdrowie. Hmm.
Tak jak nie przypadkiem kończy się miłość do narca. Bo kończy się ona wtedy, gdy ujawniamy to, co skrywamy w sobie. Psychotrik numer jeden. Ściskamy poślady i stawiamy czoła trudnej prawdzie. Jest to trik zaskakujący i następujący. Zakończenie związku odzwierciedla naszą zdolność do zmierzenia się z samymi sobą. Jung ostrzega nas, że choć miłość jest jednym z najbardziej dojmujących doświadczeń, może ona stać się także idealnym powodem do wzajemnego oszukiwania się, czyli tak zwaną miłością. Kochamy w innych to, czym sami chcielibyśmy być, a nienawidzimy to, czego się w sobie boimy. Przyjrzyjmy się zatem temu zagadnieniu w kontekście związku z narcem. Dopóki nie skonfrontujemy się z naszą wewnętrzną dynamiką, to ciągle będziemy w tak zwanym cyklu związków, które zaczynają się namiętnością, a kończą bólem. Ściskamy poślady więc, bo narcyz, by narcyz nie dał rady, bowiem w miłości nigdy nie chodzi o znalezienie właściwej osoby, lecz odnalezienie siebie. A my tak reagujemy na narca jeszcze o tym nie wiedząc, że on jest narcem, to wydaje nam się właśnie, że odnalazłyśmy konia na białym księciu. Gdy tak śpieszymy się, aby tego konia okiełznać i nie pozwolić mu odejść temu koniu, znaczy księciu. Jak wyrwać się więc z tego cyklu przyciągania i odrzucania jednocześnie? Następnym razem, gdy poczujesz złość, frustrację wobec narca swego, zadaj sobie pytanie. Co to o mnie mówi? Która część mnie próbuje się teraz ujawnić? Ta ludzka czy ta zwierzęca w sensie? Przepraszam za odgłosy, jesteśmy w Hiszpanii. Moi sąsiedzi właśnie wylegli na zewnątrz, jest, jest dosyć ciepło. Psychotrik numer dwa. Wizja władzy i kontroli w miłości według Nietzschego. To nie jest moja wina, że gość ma tak na nazwisko. A w tym kontekście to zrobił on coś z niczego właśnie. Podobno to napędza wszystkie nasze relacje i jest prawdziwą przyczyną ich niepowodzeń. Chodzi o wolę mocy w miłości, która niezależnie od tego, jak bardzo poetycka się wydaje, za każdym gestem czułości narca, za każdym aktem jego troski, oddania, kryje się głębszy i często nieświadomy impuls, który nazywa się pragnieniem władzy. Co to jednak oznacza? Otóż Nietzsche wierzył, że każdy człowiek nosi w sobie wrodzone pragnienie wzrostu wyrażenia siebie, poczucia własnej wartości i przede wszystkim przekraczania swoich granic. Kawusi muszę się napić, bo temat trudny.
W kontekście narcystycznego zaburzenia polega on właśnie na chęci dominacji nad ludźmi dookoła i nie, niech tak to, i tak to odzwierciedla ich najgłębsze pragnienia. Stąd narcystyczny ojciec wobec córki na przykład jest ciągle krytyczny, gdyż jego zdaniem żyje ona takim życiem, jakim on chciałby żyć. Ona jest dla niego drugą szansą na drugie życie. W tym przypadku ta miłość staje się niebezpieczna. Narc ojciec daje rady, porady, nie od parady i krytykuje każdą samodzielną inicjatywę córki, aby jego córka była inna. W takich momentach miłość staje się uczuciem manifestacji woli, mocy narca. W związkach natomiast objawia się to na przykład takimi sugestiami narca, abyś zmieniła pracę, bo jest mało stabilna z jego punktu widzenia, gdyż ty pracujesz w teatrze jako początkująca aktorka na przykład lub statystka na umowę zlecenie, a chcesz mieć z nim dziecko. To dobra wymówka, aby logicznie wmawiać ci, że lepiej ci będzie teraz być księgową w banku lub zrezygnujesz ze swoich marzeń, gdyż macie teraz ważniejsze priorytety. Lub zdaniem twojej narcystycznej matki, twoje marzenia są nierealne, a powoduje to przekształcenie drugiej osoby w coś, co jest dla narca wygodne, a zarazem próbą przerobienia na narcystyczny obraz i podobieństwo. Takie przypadki wzywają nas do tego, abyśmy zmierzyły się z niewygodną prawdą. Czy prawdziwie kochać, to nie czasami zaakceptować prawdziwy chaos, który mamy w sobie? Porzucić czas i próby kontrolowania nas. A to wymaga odwagi. Ściskamy poślady. Pijemy kawusie. Psychotrik numer trzy. Miłość to nie dążenie do kompletności, lecz rozwoju. Jak zrównoważyć ludzką potrzebę nawiązania relacji z innymi, nie wpadając w pułapkę manipulacji narcyza? Odpowiedź pojawia się w samoświadomości. Odrzucanie wszystkich pragnień w relacjach jest niemożliwe. Nietzsche sugerował jednak, aby je rozpoznać, przepraszam, mojego pieska się denerwuje, i wydobyć na światło tak zwane dzienne, zamiast udawać, że nie istnieją. Pomyślmy, jak mogłoby to wpłynąć na nasze związki. Zamiast mówić narcowi, chcę tylko, abyś był bardziej czuły, czy można by powiedzieć mu, zdaję sobie sprawę, że czuję się niepewnie, kiedy nie okazujesz mi czułości. Absolutnie nie możemy się do tego mu przyznać. Nie można mu się przyznać do takiej słabości. Ale nasunęło mi się teraz takie zabawne pytanie do narca. Wyobrażacie sobie, żeby zadać narcowi takie pytanie, czy gdy staram się ciebie bardziej zadowolić, to przez to sprawiam, że czujesz się ograniczony?
Zmieni to sposób waszej komunikacji, nie tylko zwracacie, nie tylko zwieracie poślady, kiedy zrozumiesz, że druga osoba nie jest odpowiedzialna za wypełnianie twoich niepewności, e, przestaniesz ją kształtować na swoje potrzeby i zaczniesz pracować nad sobą. A teraz pomyśl o tym, ile twoich relacji było oparte na tej grze o władzę, ukrytej pod płaszczem miłości. Ile razy czułaś, że musisz się zmienić, by komuś się przypodobać? A może z drugiej strony próbowałaś zmienić kogoś, by odpowiadał twoim oczekiwaniom. Nietzsche sądzi, że pierwszy krok do wyrwania się z tego cyklu jest prosty i transformujący. Zaakceptowanie innych takimi, jakimi są, bez masek, co w przypadku narca jest tak zwaną Mission Impossible. To nie oznacza, że musisz tolerować brak szacunku czy przemoc, wręcz przeciwnie. Oznacza to, że uznajesz drugą osobę za pełnoprawną jednostkę, która ma prawo być sobą i jednocześnie dajesz sobie takie samo prawo do bycia sobą. Napijmy się kawusi. W gardle mi zaschło, przepraszam najmocniej, ale jeśli ten temat Cię zaciekawił, teraz taka mała, mały przerywnik i pomaga spojrzeć na swoje dotychczasowe związki w nowym świetle, zasubskrybuj proszę mój kanał i ciesz się tymi materiałami, które umieściłam w specjalnej playliście, zawsze, która znajduje się w, pojawia się w prawym górnym rogu każdego materiału. Korzystaj z tych materiałów, dzieląc się z innymi y, tym filmem oraz innymi ciekawymi filmami zamieszczonymi na moim kanale. W ten oto sposób nie tylko pozwolisz uzyskać dostęp do cennych przemyśleń y, ciekawym i otwartym osobom, ale także wzmacniasz naszą społeczność antynarc. Pamiętaj, że każdy następny psychotrik jeszcze bardziej zmieni nie tylko Twoją perspektywę, lecz także nośność tego kanału pozwoli i pozwoli pomóc zagubionym w akcji. Nasze pięć tysięcy subów jest już tuż, tuż. Pomóż mi teraz, poproszę. Zalajkuj, skomentuj. Dziękuję. Blink, blink. Jedziemy dalej. No jeszcze oczywiście kawusia wcześniej. Zapraszam również do, do zajrzenia na Buy Coffee tu, na ten link, który znajduje się zawsze w pierwszej linii opisu pod tym materiałem. Psychotrik numer cztery teraz. Największy paradoks miłości, który może być jednocześnie doświadczeniem głębokiej więzi i wolności. Jest to klucz do zrozumienia nie tylko relacji, które tworzysz, ale także Twojego życia. Bowiem kochać kogoś oznacza głęboko się z nim połączyć, ale także zaryzykować utratę siebie. Jak więc to zrobić? Kochać, nie tracąc własnej tożsamości.
Jak zachować swoją indywidualność, nie dystansując się od drugiej osoby? Zdaniem Nietzschego i Junga miłość jest konfrontacją z naszym pragnieniem wolności i to napięcie istnieje w każdej relacji i sabotuje miłość. Jednakże zdrowa dynamika relacji polega na tym, że gdy kochamy, to projektujemy na innych te emocje, które chcemy zintegrować. Miłość nie jest tylko wymianą uczuć, ale także podróżą ku odkrywaniu siebie. A narcyz skutecznie poprzez swoje maski uniemożliwia nam prawdziwe interakcje emocjonalne z tak zwaną drugą osobą. Nie możemy więc zintegrować swoich uczuć. Miłość więc kończy się nie dlatego, że zanika więź, lecz kończy się, ponieważ ludzie nie wiedzą, jak poradzić sobie z tym paradoksem i gubią się w próbie zrównoważenia bliskości i wolności. Aby lepiej to zrozumieć, wyobraźmy sobie ognisko. Miłość jest tym ogniskiem, które potrzebuje paliwa, ale także przestrzeni, powietrza. Gdy nałożymy na ogień zbyt dużo drewna, zgaśnie. A gdy dostarczysz drewna, gdy dostarczasz, gdy dostarczasz zbyt dużo powietrza, wolności, przez wiatr ognisko również może zgasnąć. W związku z nar- narcyzem istnieje tylko jego wolność, do której tylko on ma prawo, jego zdaniem, a waszym zdaniem jest czekać, zadaniem jest czekać na niego wiernie i biernie. Za dużo powietrza, ognisko zgaśnie, wiatr wszystko zdmuchnie. Jeśli on chce tylko wolności, to niech idzie tam, gdzie jego myśli, tam, gdzie chce. A my zewrzyjmy poślady, a narcyz nie da rady. Psychotrik numer pięć. Jak uczynić miłość podróżą do samopoznania. Transformacją. Zewrzyjmy poślady. Miłość, choć piękna, jest jednym z najbardziej skomplikowanych wyzwań, jakie stawia przed nami życie. Stawia nas przed lustrem, które ujawnia, kim jesteśmy, czego pragniemy, czego się boimy. W ten oto sposób eksplorujemy egzystencjonalny paradoks pragnienia bycia zrozumianym przez, przez bez utraty indywidualności. Czy istnieje sposób, aby to wszystko zharmonizować? Tak, i wymaga to odwagi do spojrzenia w siebie, by zaakceptować, że harmonię trzeba znaleźć w sobie. Jung powiedział, że kto patrzy na zewnątrz, orientuje się, a kto do wewnątrz, budzi się. To dlatego wkurza cię twoja wiara w dobre intencje narcyza i to dobrze, przejrzałaś go, bo dopiero teraz widzisz ten paradoks, że on tak nie chciał zrobić, nie chciał tak powiedzieć, czy się zmieni, jak obiecuje. A z wiarą w dobre intencje narcyza jest jak z nauką języka obcego przez sen. Nadzieje płonne. To wszystko rysuje odbicie twojej własnej niepewności co do tego, czy jesteś wystarczająca. Kiedy to zaakceptujesz, to zaczniesz walczyć nie z innymi, tylko o własny rozwój. Gdy zrozumiesz, że próba zranienia ciebie przez narcyza jest próbą ujawnienia jego braków. Zamiast wymagać więc, pytaj w zdrowej relacji, co mogę zrobić, aby nam obojgu było lepiej? Czy jestem wobec ciebie i siebie sprawiedliwa, wtedy miłość staje się wyborem, a nie obowiązkiem. Prawdziwa miłość jest więzią, a nie miłością. Miłość to uwięź. Miłość to bycie obecnym, a miłość to bycie z obcym. Zawrzyj poślady, a narc nie da rady. To mówiłam ja, wasza sztuka nieuwodzenia, a mottem mojego kanału jest najlepsza wersja ciebie, jest jego największym koszmarem. Bling bling, hasta luego. Do następnego.